Kto wygrał wybory samorządowe? Kilka najważniejszych informacji na teraz. Po pierwsze, sejmiki. Nie mamy wciąż oficjalnych danych z Państwowej Komisji Wyborczej i bazujemy na sondażu Exit Poll. Z niego wynika, że pierwsze miejsce zajęło Prawo i Sprawiedliwość z wynikiem blisko trzydzieści cztery procent głosów. Natomiast partia Jarosława Kaczyńskiego traci władzę w kilku sejmikach. Wstępny podział na ten moment to dziesięć sejmików dla Koalicji Obywatelskiej i sześć sejmików dla Prawa i Sprawiedliwości. Po drugie, największe zwycięstwa: Warszawa i Gdańsk. To już wczoraj praktycznie pewne było, że drugiej tury nie będzie. Rafał Trzaskowski zyskał prawie sześćdziesiąt procent głosów, natomiast Aleksandra Dulkiewicz w Gdańsku ponad sześćdziesiąt procent. Drugiej tury nie będzie również w Lublinie, gdzie zwycięża Krzysztof Żuk, w Białymstoku, gdzie wygrał Tadeusz Truskolaski i między innymi w Łodzi, gdzie prezydentką ponownie będzie Hanna Zdanowska. Po trzecie, największe niespodzianki i tu niewątpliwie Kraków i Wrocław. W Krakowie lider przedwyborczych sondaży Łukasz Gibała okazał się jednak drugi. Na pierwszym miejscu według Exit Poll znalazł się Aleksander Miszalski, poseł Koalicji Obywatelskiej, i ci dwaj kandydaci za dwa tygodnie zmierzą się w drugiej turze. Druga tura będzie też we Wrocławiu, gdzie znakomity wynik osiągnęła kandydatka trzeciej drogi Izabela Bodnar i zmierzy się z urzędującym prezydentem Jackiem Sutrykiem. Po czwarte wreszcie frekwencja. Ta wyniosła pięćdziesiąt jeden i pół procent głosów, to znacznie mniej niż w wyborach październikowych, kiedy do urn poszło ponad siedemdziesiąt cztery procent uprawnionych, ale też niestety mniej niż w wyborach samorządowych w dwa tysiące osiemnastym roku, kiedy to frekwencja wyniosła blisko pięćdziesiąt pięć procent głosów.